Siemano widzowie, z tej strony Śledź, a dziś nagrywamy Omega Easy Obby. Ze mną jest dzisiaj Mikolajos.
Siema.
A wy nie zapomnijcie o zostawieniu suba i lajka, jeśli chcecie, żebym częściej wrzucał odcinki. I rzadziej zmieniał nick. <laughs> Tak, bo teraz ostatnio mega często zmieniam ten nick.
No.
Dosłownie co jakieś trzy dni.
No, chciałbyś, ale już teraz masz co dwanaście dni możesz zmieniać.
No, co, no co czternaście.
Tyle już, tyle już zmieniasz, że co czternaście dni.
Tak, tyle razy już zmieniłem, że... Nie, bo wcześniej mogłem dwa razy w ciągu czternastu dni, a teraz mogę tylko raz w ciągu czternastu dni. Tyle razy zmieniłem ten nick. A i tak ogólnie to ja już trochę zapomniałem, że to miałem na odcinkach nagrywać i wcześniej już trochę grałem w to poza odcinkiem.
Mi zabroniłeś.
Nie, tobie mówiłem, że możesz później. Później. Gdy zapomniałem o tym kompletnie, że to jest na odcinki. To już mówiłem, że możesz. Nie wiem, czy lubicie w ogóle, jak to nagrywam. Możecie napisać w komentarzu.
Ty jesteś na trzysta czterdziestym?
trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. I czterysta pięćdziesiąt pięć procent. A ty ile masz procent?
czterdzieści cztery.
Przecinek dziewięć. O. E. A. E. Pominęło mi etap, czy mi się wydaje? Nie, tu spadłem za nisko. Nie spojrzałem i tak pominęło mi etap, czy jak? Ło. A i dziś nagrywam na telefonie, bo na kompie taka słaba jakość ogólnie jest tych filmów. Yy, która jest godzina?
Nie wiem.
A, trzynasta osiemnaście. No to nie wiem, ile to ma tak trwać. Czekaj. Tak do...
dziesięć minut?
Tam do dziesięć piętnaście minut. piętnaście to maks, dopiero trzy trwa.
No więc właśnie napiszcie, czy w ogóle chcecie, no bo nie wiem, czy chcecie oglądać, jak ktoś przechodzi obby.
No.
Obby.
Oby, oby, oby. Już mam tak mało robuxów. czterdzieści jeden. Miki mnie doładował i tak.
Ja mam sześćset pięćdziesiąt cztery.
Ej, daj połowę.
No już ci dałem.
Nie no, nie. dwadzieścia. Jeszcze no tam, no jakieś dwadzieścia.
Nie, ja ci dałem chyba prze-, za osiemdziesiąt.
pięćdziesiąt pięć. Na mojej grze kupił za pięćdziesiąt pięć robuxów, a dostałem chyba jakieś trzydzieści.
No niestety.
trzydzieści dostał procent, trzydzieści procent dostał Roblox. Tak ma już pewnie nieskończoność.
Ej, w sumie to jest bez sensu, przecież Roblox sam sobie może kupić nieskończoność Robuxów za darmo.
Nie, nie wiem do kogo idzie szczerze to trzydzieści procent.
No ale w sumie chyba...
Ale my dostajemy tylko siedemdziesiąt procent, każdy tak ma.
Ale chyba twórca to ma za darmo wszystkie.
No tak, no. Się jakby kupił, no to i tak to idzie na jego, na jego konto wszystko.
No nie?
A więc nawet jakby kupił, to i tak by... No wiesz. Oj, oj, oj. To będzie trudne, no. Jestem ciekaw. Nie no, ja tak naprawdę, no jak nie będziecie chcieli, no to ja po prostu nagram... Mm, nagram tylko z tej gry, gdy już przejdę całe. Tak to sobie sam będę grał w to. Miki, ty już możesz w sumie w to grać sobie nawet poza odcinkiem.
Mm.
Mikiego, w ogóle jesteśmy na jednym serwerze?
O, ktoś przyszedł.
Mm, tak jest. Tun, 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 tun. Tun, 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 sahur.
Bombardiro Krokodilo.
Martino,
Napiszcie, jaki jest wasz ulubiony Italian Brainrot.
no.
Mój ulubiony to Bombardiro Crocodilo.
Bombardilo. <laughs> Nie wiem, nawet nie wiem sam.
Tum, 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 salad.
Tun, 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 sahur.
Bombardiro Crocodilo najlepszy.
E, możemy zagrać Troll Obby tam niedługo nagrać.
Bo na Geometry Dash.
Co, you've been trolled? To, to chyba znika ogólnie niedługo.
Nie wiem.
Pięknie. O.
Będziemy mieli
Nie wiem, czy słychać będzie. Znaczy tak. W którym jesteś etapie? Ja czterysta dziesiąty dopiero.
trzysta pięćdziesiąt. Nawet jeszcze nie.
To jeszcze trochę ci zabrakło. To możesz mnie dogonić tam poza odcinkiem albo coś.
Mm.
A to jest coraz trudniejsze, naprawdę.
No.
Te pierwsze to sto robiliśmy w tam... Ja zrobiłem pierwsze sto w jakieś cztery minuty.
Ej, no dosłownie.
Ale pierwsze sto nie nagrałem na odcinku, bo zapomniałem włączyć mikrofonu wtedy.
To nie nagrywałeś z Ryan?
Nagrywałem z Rysiem razem, ale jakby...
A według mnie to jest bez sensu, jak dwa youtuberzy nagrywają w tym samym momencie, bo oboje coś mówią widzom i to jest trochę według mnie bez sensu.
Bo...
Tak nie lubię oglądać.
No to mają z dwóch perspektyw. No i...
A, no dobra.
No, widzowie jak chcą obejrzeć na przykład z twojej perspektywy, to oglądają twój, jak z mojej, to mój. To wtedy od widzów zależy, który chcą.
Ja tam wolę oglądać od jednego, ale
To ty wolisz, a może widzowie nie. Skąd wiesz?
tego to ja już nie wiem.
To się rusza. Mm.
Ty tu sobie podkładasz jakąś muzyczkę?
Mm, nie.
Kiedyś chyba podkładałeś na sam początek zawsze.
Nie, nigdy nie podkładałem.
Zawsze jest, zawsze na każdym było i było New Music.
Jaka new music?
No na miniaturce zawsze było New Music. New, mu- new Music.
No bo po prostu zrobiłem screena gry, screena gry, wiesz, a na profilowym tej gry jakby jest na, miniatur, na miniaturce gry jest ym, New Music napisane.
A. A.
Nie chodzi, że ja tu wtedy nawet poza tym ostatnio znalazłem taki darmowy program do usuwania. Mogę wam dać link w opisie. Znalazłem taki program darmowy, w którym możesz usunąć sobie z obrazka na przykład coś tam zaznaczysz i to usuwasz za darmo możesz. No to dam wam link w opisie. A.
Jak to przejść?
Co?
A, jak jest ciemnozielone, to można iść.
No. Łatwe.
To jest przecież Omega Easy Obby. A nie, to jest po prostu Omega Obby.
Mm. Nie, to jest siedemset pięćdziesiąt, siedemset dwadzieścia pięć stage obby jakieś.
Hmm.
Ja tam lubię. To.
Ale ktoś już jest...
Ha, mają jeszcze inne gry.
Jak ktoś już jest daleko, możesz sobie zobaczyć.
Co? Ranking?
No nie, tu masz.
Aha, że tu też.
No akurat jak wlazłem, to się zrobiło na zielono.
Sprawdzę w sumie. Stage U sześćset trzy, sześćset czterdzieści sześć. To trudno już ma.
No.
Mhm. Serce tu jest. Serca. Za dokładnie trzysta etapów będę mie-, będzie koniec, yy, będziemy na samym końcu. Za dokładnie trzysta etapów.
Hmm.
Ja będę przynajmniej.
No ja nie.
Tobie to jeszcze trochę więcej brakuje.
Hmm. Gdzieś ile twórca tą grę robił?
Oj, oj, oj. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale kilka dobrych, nie no, nie lat.
Kilka dobrych minut. <laughs>
Nie no, jaki jest kilka tygodni na pewno.
Kilka dobrych minut.
Z kilka miesięcy.
Kilka dobrych setnych sekund.
No nie no, nie wiem, tak myślę, że z kilkanaście rok, no możliwe nawet prawie tysiąc etapów, to nie wiem, no mógł.
Rok. To jeszcze ma czasami jakieś update'y?
Możemy później sprawdzić, jak skończymy nagrywanie.
Hmm.
A jeśli chcecie więcej takich filmów, zostawcie suba i lajka. I to na tyle. Elo.